No, nagrywanie mi słabo wychodzi. Urwałem się na chwilę z roboty. Na główki, na których przed katastrofą ekologiczną na Odrze grupowały się bolenie jesienią. Ryb jest zdecydowanie mniej. Bardzo cieszę się tym, że udało się choć jednego bolenia dzisiaj skusić do brania. Szczęśliwą przynętą okazał się wobler pana Lipińskiego firmy Hunter. Na razie, do zobaczenia w sklepie albo nad wodą. Cześć. Zajebało coś, boleń na pewno. Ale coś zajebało. Makabra, o cholera, panie. Ole branie na cykadę. To będzie wielki boleń. Aj, będę mógł wracać do domu. O, co? No, szaleństwo. O cholera. Szaleństwo. Tylko żeby nie spadł. Ole klamot. Ja pierniczę. Ach, chodź tu. Jest Bolesław piękny. Ach, chodź tu. Piękny boleń. Jesienny grubas. Piękny. Ole klamot. Tylko żeby nie spadł. Kawał rybska. O, kurwa, podbierak mogłem wziąć. Tylko ciężko objąć. Łap. Jest, kurwa, klamot. Panie, to jest ryba. Ale zacedził. Ale zacedził. Piękna sprawa. Za zdjęcia porobię i raczej go wypuszczę. Ale klamot. Mam nadzieję, że ładnie się nagrało. Dobra, można tego wielkiego bolenia wypuścić. Kawał rybska.
Idę, wypuś- idę wypuścić tego wielkiego bolenia. Ale kawał ryby. Jest kuźwa rybsko. Już go wypuszczamy. Pójdź. Płyń sobie. Popłynął do siebie. Zajebiście.